Ji haskikni bakitid, och till Aldraheim. Ji dock är framme till Trila, så nida vabakom. Verka Grimnir besattor av hastor, vasta skogfisk randar spid. Nituation in ligare neg jag forst rätt, och vagora splarafink och kraftig bakunti begrund.
Agora?
Sema hoppa vid drahasto timitkar, deba blå joremi.
Dobra.
Eva spatse nord, erema, para prattelit Fafner och ega gamnilu kopatskvat.
Dobra.
Okej, no to siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Magickę i nam się cutscenka pokazała, więc musieliśmy włączyć.
Tak, na szybko F10.
Ja miałem F4, hehehe.
Hehe. O, książka.
Teleportacja.
Aha.
A ja?
<laughs> Na razie.
No podaj mi przyciski, frajerze.
No patrz.
No ale... O!
<laughs> O!
Dobrze! 10 na 10. Zamiast podać przyciski, co za frajer.
Nie jesteś czarodziejem.
O!
O! Nasze sobowtóry.
To my!
Incepcja.
To my z trzeciego czy tam czwartego odcinka. Gońmy siebie.
Ale to jest fajne.
Podaj mi przyciski, frajerze.
Nie!
Co za...
To jest fajne. Gonić! Gonić! Nie.
No podaj mi przyciski, no.
<laughs> Nie, bo będzie się bawił jak ja.
Kij chuju.
<laughs>
Nie będziesz teraz w ogóle się bawił. Idziemy.
Dobra, ASA.
No.
<laughs> Teraz mnie strzeszaj.
<laughs> A. Dobra, możemy iść.
To jest fajne. To szybciej.
<laughs> Zabawa. Wyobraź sobie, jesteś takim strażnikiem, widzisz, jak dwóch debili się teleportuje ciągle przez siebie.
Nie to, że przed chwilą tyle przechodziliśmy, nie? Kolejni czarodzieje.
O! A jak chciałem ostatnio to otworzyć, to się nie dało.
O, o, o. Jestem szybszy. Ha! Wygrałem.
Where you random?
XD.
O, a to jest wszystko nagrane, my cię potem zabijemy. <laughs> My się potem znajdziemy.
Prokuratura na niego... Prokuratora na niego czeka. Sędzia Anna Maria Wesołowska. Otwieramy sprawę w sprawie... <laughs>
Powiedzieć, że jest bezpiecznie.
The wizards once again set forth from the castle Alderac.
I teraz normalnie filmik jest.
Again they headed northward, this time for the Yarn Mines, which they were told was perfectly safe and long abandoned.
Tak.
As to be expected, this would prove not to be the case.
Kurczę no.
No kurczę. Jak my to zdołamy?
No ale co z tego?
Mam teleportację.
<laughs> Eksploracja! No frajerze.
Dervaniar, ye forvana tu bada nitada shada vi.
Bagno.
On raoda gruvar traskir, dera kraftig greva ema, der era emba na fafnir.
Tak.
Złożył wizytę.
Dogeta nerum gruvan, ye recommend i forst prio ingang hita. Mid flatterflap sina sararanda sina.
Blech.
Ye riv minu. Bui!
<laughs> O!
A mój Boże, oni mają tarczy.
Tarczownicy Roja!
Boże, idźcie mi stąd.
Jeb!
Żadnych tarczowników.
Jeb! Serdeczna tarcza! <laughs> Jaki hejt.
Żadnych tarcz.
Nie ma tarczy!
Tylko brodacze.
Nie. <laughs> Jebacze Tivolta!
Czekaj. Hajsownicy gitary.
Hajsowni... Kurde, to chciałem powiedzieć.
To jest chyba te przejście.
Mhm, dobrze. <laughs> Co za frajer.
Przy tego? Żadnym tarczom mówimy nie.
Zła tarcza! Zła tarcza! Dobrze. Jaki zajebisty wodospad, ja pierniczę. Ta grafika.
O. Ej, zapadł w naszym tyłku.
Jakie? Ja pierniczę! Tarcza! Bierzemy tych.
Wal prądem.
Nie. Fuck! Uciekać! Uciekać, poczwary!
Aczkolwiek robią sporo. Jeszcze zwykłe gobliny.
Ej, przecież mamy teleportację, zapomniałem o tym. Pstryk!
Yeah.
Giń, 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 giń.
Ma tam.
Nic im nie robię.
Jeb, jeb.
Tak, nie bij.
Sorry. <laughs> Czekaj.
Dobre. Dobre.
<laughs>
Dobre. Powiem ci.
Odblokowane osiągnięcie.
Odblokowane osiągnięcie.
<laughs>
Idiota. <laughs> No i co teraz? Ej, tu... No tu chyba możemy się przeteleportować, co?
Powietrzno-desantowy.
Czekaj, czekaj, ja pójdę pierwszy.
Nie, ja pierwszy.
Ja pewnie spadnę. A nie.
Nie!
Tarczownicy!
A. Wszystko wyliczone. Kurwę!
Serdeczna tarcza! Pstryk, fuck. <laughs>
Czemu to palę?
Czemu hejtujecie Rojo?
No tak.
<laughs>
Mój Boże, boję się. Teleportacja. <laughs> Wroga.
Dobra, ty tamtą stronę, ja tą.
Dobra.
Nie masz tarczy, szmato. Fuck.
Gdzie jest moja tarcza?
Posuń się trochę, dzięki.
Masz.
F, F, D, nie wiem. Pops.
O, we mnie. Cały się palę.
Ja! A! A! Panika!
Ja jestem tankiem, ale nie wyrobię za długo.
O fuck. Uciekam.
Była, szybko, szybko.
No staram się, no.
Dobra, jest moc.
Dobra, podpalam frajerów. Nie widzę, ile mam życia, bo mi zasłania.
Nie wiem, i tak wiedzieli, że się na mnie sfokusują.
Ej, na nich... Zginąłem.
To masz... <laughs>
Dzięki, dobre miejsce.
Wszystko było wyliczone, nie marudź. Żyjesz? Żyjesz.
<laughs> Cztery.
Mój Boże. Ej no, ej no.
Dobrze. O Boże, jakie bossy!
Jeszcze więc. To jest czempion tarczowników.
To jest Rojo!
Nie, na Rojo to jest za słaby jeszcze.
<laughs> No dobra. Ale ma... To w takim razie to jest...
Mówię ci, to jest jeden naczelny.
On po prostu ma przyzwolenie. To jest ten, który ogarnia hejt na Roya. Na jego fanpage'u i tak dalej.
<laughs> Ej, no je. O kuźle. Kurczaczki pieczone.
Dobra, teraz to się już robię niebezpiecznie.
Kurczaczki pieczone! Teleportacja! Teleportacja! Nie umieram! Nie umiesz.
Masz.
Super, uciekam. <laughs>
Ale udało mi się go zabić.
To dobrze.
Tyle trafić.
Pstryk.
Dobra, to się bawimy z powrotem. Teleportacja, teleportacja.
Mam mroźny tasak.
Teleportacja. Cześć.
Cześć.
Nie, nie, ja chcę jeszcze raz, ja chcę jeszcze raz, ja chcę jeszcze raz.
<laughs> Aha.
Nie działa, nie da się uratować.
Nie szukasz gry. Gdzie teraz? Ja idę tu.
Czekaj, już go nie.
Sherlock Holmes. O! Assassin's Creed. Przyzwanie Feniksa.
Przyzwanie Feniksa. A mój Boże, to jest...
Ale...
Aczkolwiek ciekawe.
Jakie przyciski? Dobrze! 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 Mhm.
<laughs>
No, to ci powiem, że i zrobił.
Ja tutaj walczę, ja dam radę.
<laughs> Kurwa, Feniksa przyzwał.
To jest W, A, F.
To może jakoś... No co ty robisz, no?
A to jest fajne.
No ale to może nie na nas tego Feniksa.
<laughs>
Jakiegoś bossa trzeba. W, A, F. Uciekaj.
A masz widzę.
<laughs> Co ty robisz?
Przeszkadzaj mu, tam jest pornol.
<laughs> Zabawa.
Mój Boże. Dawaj, trafimy Feniksa na nim.
<laughs> Dobra. Dobrze. 10 na 10.
Masz kamienia.
<laughs>
Idziesz, ogarniaj. Ej, oni są mocni.
Ej, ten Feniks jakiś zcheatowany, tylko nas bije.
Teleportacja.
Dawaj, puszczę jeszcze raz. W, A, F.
Ej, oni się nie palą. Dawaj kamienia, kamień zawsze działa.
No właśnie.
Kurwa, jakie to mocne.
To jest...
A, puść mnie, frajerze!
O, czekaj, ja ich tutaj biję.
Jaki...
Jaka ustawka!
<laughs> To dobrze. A, uciekam.
Ej, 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 bo trzeba ich jakoś szybko bić, bo oni się... Aczkolwiek sporo leczą.
Ja nie wiem, czy mam ich bić, może tym.
Nie wiem, wodą.
Wodą zabij, zginąłem.
O mój Boże.
A macie z wody.
Bo oni są z kamienia, więc wiesz.
Ha.
Dobra, nie działa.
No to nie wiem czym.
O, dawaj, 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 będę ich zabrażał.
Kurde, zaraz spadnę.
Nie, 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 kamienie, kamienie, kamienie.
To może...
Nie mają właśnie, tylko kamienie te duże.
Ale kamienie u nich nie działają, no. Dobra. To może podpalone jeszcze do tego. A. O!
Dawaj kamienie, dawaj kamienie w niego.
Jo, ponad 9000 odblokowano osiągnięcie. Ja pierniczę, jaka magia.
9000!
Kooperacja na najwyższym poziomie. Nie, idź mi z tym.
O, czekaj, czekaj, tutaj coś może zbadać. Chyba. Nie, zdawało mi się.
Co? <laughs> Uruchom.
Teleportacja. Nie znowu, nie znowu kolejny. Ale ja nie chciałem hejtować, ja nie pisałem nic o
Co za skurwiel mi teraz młotkiem będzie bić, głupi chuj w dupę.
Tak.
O, w mordę. A, uciekamy. Idziemy stąd. Uciekaj. A, gdzie iść? Ja pierniczę. No tą grę to teraz popieprzyło.
Damy radę. Właśnie z tego...
Epicka obrona! Ej, to się tam pali. Czekamy.
Uuu! Tyle widać.
Yeah. Zabiję tego z młotkiem.
Spatsen vid gruva i trasker de
Mieszka tam hrabia. Pomoże ci w twojej przygodzie. Pożoga.
Jesteśmy w kopalni jak w Gothicu. Stara kopalnia.
Nie wiem. Coś mi coś spami non stop.
Mówiłem, żebyś dał jakiś, nie wiem, nie przeszkadzać czy coś.
No tak, ale... To było wtedy, kiedy nam ta scenka wyszła. Chciałem robić ten alt tab i szybko dać na...
No w dupę zaraz walę tego z młotkiem, ja pierniczę. Nie ma co robić, kurde, o 11:30. Co normalne, w pół do pierwszej młotkiem bije w ścianę.
Sąsiedzi. To jest takie urozmaicenie, to jest taki trzeci ten w kooperację.
Jebany. Ciekawe, co jest za tym rumowiskiem.
Masz.
Widziałeś go?
Tak, widziałem.
<laughs> Jebnął się sam w ścianę.
Ej, no.
Jeb kamień. Posuń się!
<laughs> Nikt nie trafił.
No kurwa.
Dobra. Ale widzisz, jestem teraz przydatny w świecie ciemności. Widzisz, jak fajnie? <laughs>
<laughs> Szatan na bazarze świeci w ciemności.
Znowu tarczownicy, Boże!
Odblaskowa. Teraz cię żaden wagon nie przejedzie, bo będzie widział, że przechodzisz na pasach.
O mi Boże.
Płacz, cwaniaka.
Bo jest wyżej od nas.
Czemu ja go nie mogę trafić? No to... Brawo.
Nie wiem.
<laughs> Coś ty zrobił teraz.
Teleportacja.
Most się zniszczył. Dobrze. Patrz go. No kuźwa.
Masz.
Ha!
Masz, Nindo. Nie wiem, ja się palę znowu. Jestem cały napalony, kurde.
Najpierw mokry, potem napalony, ty się zdecyduj, co chcesz od życia.
Wszystko. Jak widać, słychać.
I czuć.
Żeby to podnieść.
No i po co żeśmy tu przyszli tak w ogóle?
Kosorognie, no przestańcie mi spamić o tym sklepie.
Boże, ale nieprofesjonalny.
Oni się na pewno usłyszą.
<laughs> Yeah.
Dobra. Mroczne kopalnie. A ja świecę w ciemności, jak prezerwatywa. No są takie, które świecą w ciemności.
Co? To tak, żeby znaleźć drogę w ciemności, ehehe.
<laughs>
O Boże.
O mój Boże, pająki!
To było zbyt słabe.
Boję się pająków. A w sumie to nie.
Czekaj! Latarka!
O, dzięki, tak na krawędzi się zatrzymałem.
Latarka! No i co mi się wpieprzysz pod latarkę?
O mój Boże.
Mam pomysła.
Czekaj, zamrę się go olbrzyma.
No nie mogę, bo mnie trzyma. Może się odsunę trochę.
Czekaj, bo goblin mi tutaj.
Dawaj go! No wyzwól się, no.
Dobra. Jeb. Nie wiem, ale go prawie zabiłem.
A, co się dzieje? Bije.
Jeb. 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 Jeb.
Boże, jesteś taki słaby.
Patrz, on zwymiotował. Tak, to jest, kiedy się wypije alkoholu.
Żyga krwią.
Ej, no nie wiem, czy to mamy odpalać.
To chyba tak.
<laughs>
A nie tak. O! O kurde! Zajebiste.
No tak, dmuchnij mnie.
O shit. Poszedł stąd!
Posuń się. Bo tam z tyłu są. Widzisz? O Boże, ile tam tego jest. Bo tak, to jest taki dubstep.
Puf. Zbadaj. Nie wygląda zbyt stabilnie, co? No chuja z młotkiem zajebie.
Jeb, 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 jeb. Dlatego lepiej mieć domino rodzinne. Chociażkolwiek nie mam, ale...
No, no. Sorry, nie posiadam.
O mój Boże, tam tego jest więcej.
Ja ich zepnę. Zepchnę. <laughs> Zepnę.
Ino byś pchał. A wkładać komu nie ma.
<laughs> No tak. W sumie to nie ma. Jaki pająk!
Nie. Padłem.
Je, nie!
Uzdrow się!
Teleportacja! Nie mogę!
I uprzesz mnie! <laughs> O, mini boss. Tak łatwo było do pokonania.
Idź mi, głupi pająk.
Nie wiem, musimy tych łuczników zdjąć.
No i co teraz? Nie, ja idę tędy. Poszedł.
Nie wiem, bo oni tam w siebie strzelają.
Ja pierniczę.
Posuń się.
No widzę, że we mnie strzelają, no.
No.
Mogę go trafić tam. Jestem kamieniem, znaczy lodem. Poszedł!
Żyjemy.
Daj mi swój mieczyk. Podnieś. Do ataku!
Dobra robota.
Dobrze. <laughs>
Tak, ej.
Wszystko obliczone, idziemy. Ja mam swój mroźny tasak.
O. A tutaj jeszcze tego jest.
Kurde. Pstryk, pstryk. Je pajączka! Wojownik Innosa!
Walczę z pająkami i chrząszczami.
Tak. Znowu jestem zatruty.
Nic dziwnego, że walczymy non z pająkami.
No.
O, punkt kontrolny jest. Czyli w dobrym kierunku.
No, ciemno jest. Pstryk, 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 jeb, lasierka, jeb, zamrożenie, wszyscy nie żyją, brawo.
<laughs> No wszyscy nie żyją, no spoiler.
<laughs> Idę po mój mieczyk.
<laughs> Stanąłeś po prostu na drodze.
No kurwa!
Szybko, szybko!
No i jesteś z...
Zepsułeś, twoja wina, twoja wina.
No co ty... Koniec, nie, to jest za słabe, żeby z tobą grać, po prostu nie i...
Twoja wina, nie znasz się.
Moje. Jeszcze trochę kawy mi zostało.
Kawa wypukuje magnes. Nie będziesz myślał.
W dupie. W dupie ma magnes. Kupię se te
Jointy, kurde.
tabletki. Albo będę lizał ścianę.
Ma swoje kot.
Kupię koty.
Masz!
Nie!
Plecy, tam gdzie lubisz.
No posuńcie dupy.
Ha? Nie wiesz co powiedzieć.
No bo nie słuchałem. <laughs>
Nieładnie tak nie słuchać.
A w dupie działa. <laughs>
Ha.
Daj! Nic nie widzę.
A mój Boże, ile ich tutaj jest.
Dobra. Jaki? Pstryk, pstryk. Achievementa przy okazji jakiegoś robię, coś się nazywa Epoka Lodowca, więc spoko.
Często.
Jest tutaj gdzieś się miecz?
Ha, seed.
Nie widzę.
Ice, ice, baby. Tu jest... Wiedziałem. Oszukać mnie chcieli. Ale nie przejdzie... Kurwa.
Padłem!
Nie no, co ty zrobiłeś?
Jestem ślepy, nic nie widzę, no sorry.
Co za...
A ten mi robi taki fajny fap, fap, fap.
Co? Przynajmniej masz szczęście, że swój miecz mam dalej. Ale znowu musimy ich zabić.
Bum.
I czas nam się skończył.
Ale tu jest punkt kontrolny.
Dawaj! Uciekam.
<laughs>
No i co? Dobra, bo jak widzę, co ty robisz, to mi się smutno.
O mój Boże.
No i mój miecz! Czekaj, on ma taki sam, to mu zaraz wezmę. No kurw.
Ty stoisz non stop. Ja nie wiem, co ty robisz, nie? Czemu stoisz i nic nie robisz? Powiedz mi. O mój Boże.
Ameno, ameno, dobra. Skończymy ten odcinek, bo to się zaczyna robić trochę przykre. Więc pożegnaj się, przynajmniej to zrób dobrze dzisiaj.
Żegnam się z wami wszystkimi. Zapraszam was do kolejnych odcinków tych gnido. <laughs>
<laughs> No, tak więc do usłyszenia w kolejnym.